Hej, cześć, witajcie z tej strony Khn, K H N Game i dzisiaj zapraszam was do Battlefielda trzeciego w trybie Team Deathmatch. W trybie Team Deathmatch na mapie Caspian Border, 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 blablabla, język mi się splątał. Na mapie Caspian Border mm, drużynowy deathmatch, tak? Team Deathmatch. Cholera jasna, i szukamy przeciwnika. Mapa poprzednio mieliście. Co poprzednio było? Sign Crossing był. Teraz mamy trochę więcej naturki w naszej grze, więcej drzewek, kolorowo zielono, nie takie betonowe lasy jak w poprzednim odcinku. I pragniemy tutaj zdobyć jak największą ilość fragów. Z tym, że coś już tu... On tam siedzi, kurde. Ale wystaje mu tylko głowa. I tego się bałem, że tu będzie wuchta snajperów. Dobra, uciekamy przed tamtym snajperem. Pach, granat. No niestety tam na dachu kogoś mm, ostrzelałem, ale nic więcej z tego nie wyszło. Dobra. Oj, leży! Kurczę, wiedziałem. Będzie coś, będzie coś. Myślałem, że będzie na dachu, ale był niżej. Na tą mapę może sobie przewidzimy hmm, M czterysta szesnaście? Spoko. A na to są kamuflaże jakieś, czy nie? Mi się chyba wydawało, że mogę dać jakiś kamuflaż. Nie wiem. Za chwilę zerkniemy. Czy mogę nałożyć jeszcze kamuflaż? Traf... Snajper bije, snajper tłucze w plecy. Tutaj leży. Co za... Kurcze troll. Trafiliśmy tym granatem na te schody chyba. O, coś tam jest. Bum, trup. No, panowie, panowie. Gdzie wyście się chowacie wszystkie?
Kurde, mam trzy H P, zreanimowałbym go, ale tam widziałem jeszcze jednego. No już się zrespił, dobra. O, jest trzydzieści H P tutaj. Oj, oj, oj.
Uważajcie, wrogi snajper w rejonie operacji.
Okupowany jestem. Do tego ping mi podskoczył. O, mój internet ostatnio coś zaczął świrować. Cholera jasna. <laughs> Byłem szybszy niż R P G. <laughs>
Bierz apteczkę.
Dobra. Spotujemy, spotujemy. Tam coś jest. Tam ktoś jest. Tam już y, zmierzamy do tamtego punktu. Hmm. Hmm, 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 hmm. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj chyba będzie. Chyba już go zabił. I tak to już bywa, że musimy szukać na nowo naszego celu. O, ktoś mi się tu po domku panoszy. Chodź. <laughs> No, ale... Ale odjebałem teraz. <laughs> No cóż. Nie wszystko poszło zgodnie z planem. Gdzieś słyszę... Tak, strzela z mortara. <laughs> Jedziemy się z nim rozprawić. O, widzicie, już tutaj idzie mm, dym powylotowy z pocisków i już mamy mortar na mapie. Tu jesteś. Gin. Nie wiem, chyba się jeszcze do niedawna nie dało. Kiedyś się nie dało mm, gościowi z mortarem założyć kosy. Tak mi się wydaje, że coś takiego było. Że nie dało się mu nieśmiertelnika zdjąć, dlatego... Yy, dlatego od razu strzelać zacząłem. Ale dobra, następnym razem sprawdzę. Bo może to zmieniono. Nie wiem, mogę się mylić. Snajper jakiś do mnie tłucze. Macie tutaj najda? Dobra, dobra. Mamy go. Chyba właśnie był z tym mortarem problem. No, mhm. M czterysta szesnaście mnie strollowało.
O, no i nie ogarnąłem. Ich tutaj trzech było wokoło. Jeden tam był jeszcze na dachu u góry. Z tego co kątem oka zauważyłem. No niestety tylko tego medyka się udało ugrać. Spotujemy cały czas. Pamiętajcie, aby jak biegniecie swobodnie, cały czas trzymajcie na paluchu, y, paluch na przycisku Q na tym spotowaniu. To wam ułatwi odnalezienie przeciwników. No za, tak, tam był technik i za chwilę pewnie R P G dostanę. Zając życia. Masz apteczkę. Masz apteczkę, typie. Granat kryć się, słyszałem. Jest jeden, ale ich tutaj było oczywiście więcej. Tylko gdzie teraz? Mortar znowu nawala. Tylko skąd? Aj! S W dziewięć osiem. Sprawdźmy, gdzie ten mortar stoi. No, wystrzel gościu. Powinien gdzieś na mapie się pokazać. Nie ma go. Albo już go zabili. Haha, jest światełko. Od snajpera. No, pokaż, gdzie jesteś? Kurczę, oddaliłem minimapę. O, teraz lepiej. Nie wiem, gdzie jest ten typ właśnie. Tam byśmy przetestowali tą kosę. Na szybko. Tam coś na skałkach. Idziemy na te skałki. O kurde, krzaczory. Hmm. Ajajaj. Nic, respimy. I ogień.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachować czujność.
O, double kill. <laughs> Do ostatniego chyba tak z dupy strzelałem, że tak powiem. Strzel, bo mnie tu dają. Chłopaki. Na strzelby grają?
No strzelby zaczęli grać. Grajcować sobie niedobrze się robi, bo ja nie lubię takich sytuacjonów. Co to było? A i myślałem, że znowu jakiś dziwny lag. A to nie. To tylko moi tutaj chodzą, mnie trolują dźwiękiem. Yeah. The bitch. O, da się przeskoczyć to. Super. Tak bardzo się cieszę, że mogłem tą przeszkodę przeskoczyć. I w ogóle, i, i, i fan jest na tym serwerze, i w ogóle takie granie przyjemne, że ja teraz go zabiję, o widzicie. I tamtego o sobie też ostrzał poprowadzę, a tego zabiję, bo R P G napieprzam. Dobra. Koniec pajacowania, tu jest snajper. Tam już ktoś po niego wchodzi. Okej. Niech go tam sobie dziabną, zabiją, skubną, czy co, cokolwiek mu zrobią. Krzywdę. A ja wezmę sobie... Oj, ale mi poszła broń do góry. Oj, i mało ammo. Ammo.
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Give me.
Odbiór.
Ludzie! No, a ten dalej tam siedzi, a ja na niego amunicję trafię. Tracę, trafię, tracę. No daj. Ammo.
Potrzebne nowe magazynki.
Ammo. Napiszemy mu. Give me ammo. No, nice, great. Dream Team, o. <laughs> Prędzej podniosę jego skina i sam sobie amunicję wezmę. O, tu jest jakiś support. Nie, to technik, nie chcę technika. Technicy mają R P G. O, jest support, tylko gdzie on ma broń? Mhm. O, przyszedł do mnie, widzicie? Jak na zawołanie.
Wrogi K M I w rejonie waszych bojowych.
No ten próbuje <laughs> mnie tu zabić. Ja i coś nie wychodzi, masz pierwszą pomoc.
Zauważyłem tam u was wrogiego snajpera.
Snajperzy dookoła, tu w tym budynku.
Pierwsza pomoc. Masz!
Trochę lepsza pozycja strzelecka.
Wrogi K M-ista w pobliżu waszych pozycji.
Na piętrze. Tak właśnie.
Uwaga na ogień snajperski, odbiór.
Już się natankowaliśmy w amunicję. Można cisnąć lampki dalej. Włączyłem zoom, który mi się nie chciał włączyć.
Ej, masz apteczkę!
O, teraz się włączył nagle i mnie zabija z latarką. Mm, mm, propsujemy latarki.
Masz tu apteczkę.
Tam jakiś snajper napieprza. O, i giniesz, chłopie. Patrzcie. Za chwilę sam sobie snajperkę wezmę. Tego zabiłem. Headshot. Nice. No, wyjdź tu, wyjdź tu, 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 tu. Patrz, dalej napieprza. O, i zabiłem go. O, czekaj, podniosę cię, panie. Nie chcesz, to nie. Łaski bez. Tutaj jakiś nasz R P G napierdziela.
Do wszystkich zauważyłem wrogiego K M-istę.
Jest K M-ista i już go nie ma. A więc przesuwamy się tutaj do tych ruin. Sprawdźmy, czy może tutaj kogoś jeszcze przypadkiem nie ma. To załóż, zasłużył, zasłużył na założenie headshota. Nie ma, nie ma, tu nie. Dobra. Łogień dalej. Chędzyn, czysto, czysto. Czysto będzie do momentu, kiedy mnie nie zabiją. O, jest tu w budynku. Hmm, jakby stał tyłem, to bym go próbował... O, ofiara adwersarza, sześćdziesiąt.
Ej, trzymaj! Pierwsza pomoc!
To bym próbował go kosą zbić. No niestety stał przodem. Stał przodem, kamper jeden.
Bierz apteczkę.
Kucał dokładniej.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachować czujność.
O, chyba ostatnim pociskiem dostał. Ten odcinek będzie zdecydowanie dłuższy, bo już widzę czternasta minuta, aniżeli poprzedni odcinek z Battlefielda trzeciego.
Pierwsza pomoc, masz!
czternasta minuta, co ja muszę jeszcze zrobić dzisiaj, żeby to wam zrenderować? Pastę termoprzewodzącą wymienić muszę na procesorze, bo coś ostatnio przy renderze mi temperatura delikatnie podskoczyła, a nie chcemy usmażyć procesora.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Odbiór.
Oczywiście.
Bo to by się wiązało z, z kosztami, wydatkami.
Hej, bierz, apteczka!
Gdzie mam teraz ważniejsze sprawy, aniżeli procesor na głowie.
Widzę wrogiego snajpera, miejcie się na baczności, odbiór.
Widzę wrogiego snajpera, a snajper widzi wrogą bułę. Hehe.
Jestem sanitariuszem, pomóc ci?
O, jeszcze jeden. Jestem sanitariuszem, już żyjesz, stary. Hop. Oj, spadochron mi się nie otworzył. Chciałem spadochron otworzyć. Podładujemy amunicji. Okej, już. Trochę taki la parkour.
Masz, apteczka.
La parkour po dachach, skoki, jumpy, wiecie. Wy...
Wrogi snajper w pobliżu waszej pozycji, odbiór.
Nie, tak go nie, nie dziabnę.
Masz tu pierwszą pomoc.
Zaryzykujmy. Biegnę tutaj. Oj, oj, daliśmy radę przebiec. Przez tą lukę.
Masz tu pierwszą pomoc.
I rzućmy mu tam granat. Co będzie z tego granata? Kurczę, odbił się od ściany. Nie wierzę. Ło, ktoś mnie uratował. Strzelanie na pamięć się mm, odezwało. Wiecie, jak to jest. Już widzicie ten spadający paseczek życia i nagle przestajecie strzelać. Mój znajomy o niku Dezetronik, jak jeszcze miał czas, to się chyba wali. Tak, dobrze, że spierdzieliłem. Mój znajomy o niku Dezetronik, który jeszcze jak graliśmy w jednym klanie i coś tam próbowaliśmy e-sportu w tym B F trzy.
Do wszystkich, snajper w rejonie operacji, odbiór.
Wiecie, E S L, jakieś Alien Wary, inne pierdy śmierdy, rozgrywki te, te dziwne, z których zrezygnowałem.
Masz tu pierwszą pomoc.
To miał taki syndrom właśnie strzelania na pamięć i widzę, że mi się też to udziela. Po prostu wiesz, ile kulek musisz wpakować we wrogiego przeciwnika, w przeciwnika twojego i jakimś cudem trafiasz w inny hitbox, na przykład zamiast w body to w nogę, mniej damage'a zajmujesz, cholera, mniej damage'a za, yy, zadajesz i robi się kupa, bo przeładowujesz i w ogóle i, i on ma szansę ciebie zabić, bo mu kilka życia zostaje.
Hej, masz apteczkę! Wrogi snajper.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi, a zrobiłem z tego takie masło <laughs> maślane, że, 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 że sam, sam nie dowierzam.
Widzę, no tak, widzę snajpera.
No i jak widać, jakoś idzie ofiara adwersarza pięćdziesiąt, kolejna ofiara adwersarza, kolejnego przeciwnika adwersujemy. Za chwilę pewnie po tej mapie będą wychodzić. Hmm. Z serwera. Zaopatrzenie, jak widać, też ładnie się rozdaje. A ja mam jakieś dziwne ścinki. No, tak jak mówiłem, muszę pastę jeszcze na procku wymienić sobie za chwilę. Takie wiosenne porządki. <laughs> Jeżeli można to wiosennymi porządkami. Oj, granat. Nazwać. Jakim granatem mnie tu zabił? Ja miałem ile tego kill strike'a? Nie wiem, ale chyba z milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy. <clears throat> Kill strike'a mi już naczaskało. czterdzieści trzy na osiem, całkiem skowyrny wynik. Gdzie tu biegasz? Mam cię. Wow, z, z pompą. Kurde. I Rexem mnie dobił. <laughs> O, to zaszalał koleżka. No, już słychać, że runda się kończy. osiem ticketów. Zdecydowana dominacja po stronie teamu R U, czyli czerwoni górą w tym momencie. Tam oklepany, niczym dywan na płocie, na czepaku. Pobiegniemy, dobijemy, jeszcze pięciu, trzeba ich ukatrupić. Słyszeli wszyscy, jeden, no jeszcze dwóch. Ostatni załatwić leszcza. Tutaj jakiś się ze mną w ciuciu babkę bawi. No wyjdź z tego domku. Sam tobie pomogę. Wyleciał aż przez okno. <laughs> Dobra, więc yy, macie kolejny odcinek specjalnie dla was yy, od mistrza Kamehana z Caspian Border. Możecie, oj, i medale wchodzą. I to jest medal za najlepszego gracza po raz pięćdziesiąty tam, który pięćdziesiąt baretek na medal, tak na bogato, jak widać. Jak widać, od Kamehana macie odcinek. Dzięki za obejrzenie. Jak się podobało, zlajkujcie. Jak chcecie więcej, zasubskrybujcie. Tymczasem ja uciekam. Na razie, hejo, cześć.